Kilka lat temu byłem w Brukseli właśnie w tym modelu słynnym na cały świat atomu żelaza. To jest atom żelaza powiększony sto sześćdziesiąt pięć miliardów razy. Ma sto dwa metry wysokości. Elektrony, jak i jądro mają osiemnaście metrów średnicy. Tam są kina, restauracje. Na najwyższy elektron jechaliśmy pięć sekund błyskawicznie. Model waży dwa tysiące czterysta ton. Dwa miliony takich atomów ustawione jeden na drugim potrzeba na grubość kartki papieru. Siedzieliśmy później w restauracji sześciopiętrowej wysokości w samym środku elektronu. Ciekawe przeżycie. Przepiękne. I ten ogrom, kiedy wstanie się pod nim. Pierwszy raz byliśmy w nocy, oświetlone o trzeciej nad ranem. Niesamowite wrażenie. Coś pięknego.